Znasz bajkę o trzech świnkach? Dzień dobry, moi kochani. Witam Was w drugiej części e, na nasz ukochany temat, mianowicie fakty i mity związane z budownictwem szkieletowym. Zebrało się tego tak dużo, że musiały powstać dwa odcinki. E, jesteśmy teraz w drugim. Link do pierwszego macie albo w opisie, albo w komentarzu. Zależy, gdzie go Wam tam wkleję. Mam, mam nadzieję, że oglądają mnie tylko osoby, które widzą mnie regularnie. Kliknęły subskrypcję, jeśli nie, to właśnie te subskrypcje klikają i będą każdy odcinek miały w małym palcu na bieżąco. Dobra, lecimy. Trzeszczenie w domu szkieletowym jest dosyć ciekawym zjawiskiem i jest pierwszym z tych, które wymieniłem w pierwszym odcinku, które faktycznie ma sens i faktycznie występuje. No to prześledźmy, dlaczego tak jest. Po pierwsze, części z tych zagadnień trzeszczenia można zapobiec e, po pierwsze budując z odpowiednich materiałów, po drugie budując w odpowiedni sposób, ale części nie zapobiegniemy. Więc zacznijmy od tego, że drewno musi być wysuszone. Z różnych względów, ale jeśli chodzi o trzeszczenie, no to wpływa to w ten sposób, że drewno suche ma większą stabilność wymiarową, a to właśnie stabilność wymiarowa e, wpływa na to, czy jakiś element z drugim będzie dobrze spasowany, czy nie do końca, czy będzie się rozszerzał, czy nie. A wszystkie te zagadnienia w przypadku drewna i na przykład płyt poszycia, płyt O S B, e, będą powodowały trzeszczenie, świszczenie, ocieranie i trzaskanie. Dlatego też pamiętajcie, że takie domy trzeba budować z drewna wysuszonego, po to, żeby ono samo z siebie i tak będzie pracować, ale żeby nie pracowało tak bardzo. Druga sprawa, e, tak jak wspomniałem, czyli sama technologia budowy. <clears throat> Największym problemem w domu szkieletowym jest zawsze strop. Strop w poddaszu użytkowym, gdzie ludzie chodzą po płytach O S B, które są e, układane na legarach i ta podłoga po prostu trzeszczy. Normalną sprawą jest, że taki strop w mniejszym bądź większym stopniu będzie się uginał. Normalną sprawą jest, że taka płyta e, również będzie pracować. Dlatego też ważne jest, żeby między płytami zachowywać dylatację, odsunąć to na te trzy cztery milimetry po to, żeby płyty, które e, byłyby na styk, ktoś sobie wejdzie na jedną płytę, to tutaj nie ma miejsca, żeby jedna płyta z drugą popracowała, dlatego e, przesuwając się będzie po prostu trzeszczeć i trzaskać. Kiedy damy dylatację, tego problemu nie będzie. Ta sama sprawa jest dokładnie w płytach poszycia, gdzie pionowe płyty również kładziemy z dylatacją, bo kiedy budynek pracuje, musi mieć tutaj możliwość, żeby te płyty się przesuwały. Oczywiście e, też tutaj jest kwestia temperatury, gdzie elementy będą zmieniały e, swoje wymiary. Jeśli mielibyśmy na styk, a płyty by się zwiększyły na przykład, bo nabiorą trochę wilgoci, no to mamy naprawdę duży problem. Owszem, e, konstrukcja nabierze dużo większej stabilności, ale nie potrzebujemy jej aż tak tyle, e, żeby mieć dom, który nam będzie trzeszczał. To są elementy, znaczy to nie wszystkie elementy, bo tam na przykład przy, przy stropie trzeba dawać jeszcze podkładki, e, płuskę wentylacyjną, dobrze go zaizolować, najlepiej jeszcze zrobić sufit podwieszany. Ale są rzeczy, których nie unikniemy i faktycznie część tego domu czasem trzeszczeć będzie. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ te zmiany wilgotności będą zachodzić cały czas. Plus was, wasz jest taki, znaczy nie wasz, plus wszystkich osób, które będą użytkowały dom szkieletowy, czy też, czy też dom z bala, tam przecież jest dokładnie ten sam problem, jest fakt, że ten problem nie jest duży, zwłaszcza jeśli zbudujemy z, z drewna wysuszonego. To się owszem będzie zdarzać, bo przecież nie wszystkie deski wyschną idealnie, nie wszystkie deski popracują w ten sam sposób. Dlatego też ważne jest, że mimo szybkiej budowy domu szkieletowego, o czym będzie jeden z podpunktów, dać mu jednak trochę czasu na to, żeby on się dobrze spasował. Elementy poskręcane ze sobą na styk też muszą trochę popracować, poprzesuwać się, osiąść. Podczas całego tego procesu będą zachodziły trzaski, będzie zachodziło trzeszczenie, będzie cały czas słychać tę konstrukcję, ale z czasem będzie tego coraz mniej, aż ograniczy się tylko do tego, że elementy zmieniają swoją wilgotność, bądź też nagle, nie wiem, dociążymy jakiś, jakiś narożnik domu i tam coś, tam coś siądzie, bo wcześniej nie, nie miało takich obciążeń. Ale prócz takich sytuacji tego problemu nie będzie. Tylko wciąż cały czas Wam powtarzam, że dom musi zostać wybudowany albo przez kompetentną firmę, albo przez moich kompetentnych słuchaczy, którzy po oglądnięciu wszystkich moich odcinków będą wiedzieli już na te podstawowe tematy wszystko, co wiedzieć muszą.
Klikaj subskrypcję, nie przegapisz. O, to jest ciekawe zagadnienie. Mikroklimat. Często słyszy się, zwłaszcza z ust sprzedawców, e, czy też budowlańców robiących domy szkieletowe, czy domy drewniane, że mają one swój określony mikroklimat. I nie chodzi tutaj o to, że jest w nich fajnie, bo są drewniane i człowiek czuje bliskość natury. Chodzi o to, że drewno samo z siebie jakby hmm, wpływa na wilgotność, która znajduje się w domu. No moi drodzy, to by miało sens, gdyby <laughs> ten dom faktycznie był drewniany i byłyby to jedyne elementy, do tego jeszcze widoczne ze środka. Ale w sytuacji, kiedy my konstrukcję szkieletu mamy w środku ścian, potem y, damy na to folię opóźniającą parę i obijemy to jeszcze karton gipsem, to to drewno nic nam nie będzie w domu zmieniać. Ono będzie faktycznie sobie tę wilgotność ustalać, ale w środku ściany. Wilgoć będzie oddawało na zewnątrz, będzie ją pochłaniało, czy to z wełny, czy to z tego, co przejdzie przez folię paroizolacyjną, ale my tego jako tako nie odczujemy. Chyba że mamy dom z bali, gdzie bal widzimy od środka, bal widzimy na zewnątrz, to faktycznie w takim domu może mieć to wpływ na ten mikroklimat, ale, ale nie w szkieleciaku, no proszę Was. No, nawet jeśli zostawicie sobie widoczne legary stropu, no to ileż tego drewna tam będzie? Tyle co kot napłakał, to będzie jakieś, nie wiem, dziesięć procent całej konstrukcji. Na pewno za mało, żeby wpływać to aż w tak dużym stopniu, żebyście mogli to odczuwać. Większość to jest placebo albo, albo marketing sprzedawców. O, ten temat jest jednym z tych, który poruszyłem w odcinku na temat porównania technologii szkieletowej i murowanej, więc nie będę się jakoś strasznie rozwodził, podsumuję Wam tylko sam ten temat właśnie ogrzewania i wychładzania. No, jest to prawdą, domy szkieletowe będą się dużo szybciej wychładzać, jeśli przestaniemy je grzać. Wspominałem Wam to wam w, w tamtym odcinku, że trzeba umieć przekuć to w plus. Dom murowany, tak jak Wam mówiłem, ma dużo większy ciężar przegród, dużo większą akumulacyjność cieplna, w związku z czym jeśli my włączymy ogrzewanie, to przez długi czas ciepło mieć nie będziemy, bo te ściany będą pochłaniały to ciepło, a dopiero później będą nam to oddawać. Ale jeśli my tam wyłączymy ogrzewanie, to przez długi czas w domu jeszcze będzie ciepło, bo te ściany będą nam grzały.
W domu szkieletowym, tak jak wspominałem, akumulacji dużo nie ma, właśnie w związku z niską masą przegród i stropu. Dlatego też w domu szkieletowym wykorzystujemy fakt ogrzewania powietrzem. Ten dom bardzo łatwo jest ogrzać, bardzo szybko jest ogrzać, ale też on równie szybko będzie się wychładzał. Tak jak wspominałem w tamtym odcinku, dzięki temu możemy sterować samym, samym procesem ogrzewania, ponieważ mamy bardzo małą bezwładność tego systemu. Ale to też nie jest tak, że wyłączycie ogrzewanie, a wy za pięć minut będziecie mieć zero stopni. Nie, spokojnie możecie sobie wyjechać na dwa trzy dni, w ogóle się nie przejmując tym, co w domu się dzieje, a jak do niego wrócicie, owszem, będzie tam na tyle chłodno, oczywiście mówimy tutaj o zimie, na tyle chłodno, że będzie trzeba włączyć jakieś ogrzewanie, ale nie będzie to zero stopni, że Wam woda w rurach zamarznie. Dajcie spokój, to, to nie są tej skali różnice między domem murowanym a szkieletowym, ale warto jest mieć na względzie, że dobierając system, system ogrzewania, dobrze byłoby wybrać taki, który z tych profitów da Wam możliwość skorzystania. Jeśli chodzi o tempo budowy, faktycznie dom szkieletowy da się zdecydowanie szybciej wybudować. Można też po prostu przygotować elementy wcześniej, tak zwaną zrobić prefabrykację, co przy domach murowanych, no dobra, występuje, ale z tego się bardziej korzysta przy budowie jakichś osiedli, gdzie albo się korzystało przy domach z wielkiej płyty, gdzie po prostu moduły z oknami i drzwiami zostały już przygotowane w fabryce, tylko dźwig to nasadzał na, na, na szkielet. No ale w tej sytuacji przecież obecnie przy domach jednorodzinnych w ogóle czegoś takiego nie wykorzystuje. Dlatego dom szkieletowy można dużo szybciej wybudować. Tak jak wspominałem w tym porównawczym odcinku, musi to być jednak firma, która ma dobrze zaplanowane poszczególne etapy budowy i w momencie, kiedy kończy już jeden, to drugi jest przygotowany. Też Wam wspominałem, że to nie jest tak, że dom murowany musi być budowany długo. Nie, problem polega na tym, że tam po prostu przyspieszanie procesu budowy generuje dodatkowe koszta. Dodatkowe koszta, jeśli chodzi o materiały, zaprawy. To wszystko musi skracać czasy, czasy wiązania, które są potrzebne w tych procesach technologicznych, w przerwach technologicznych. Więc znaczy, i tak ten dom szkieletowy da się wybudować szybciej, tylko to nie jest aż tak, jak wszyscy ludzie Wam będą reklamować. Co do akustyki, moi drodzy, No to jest dokładnie to samo zagadnienie, co przy ogrzewaniu. Duży ciężar przegród, tam powoduje lepszą akumulację cieplną, a w temacie akustyki powoduje lepszą izolację. Tylko tak jak Wam wspominałem w tym porównawczym odcinku, e, po pierwsze, kto buduje dom w pobliżu jakichś bardzo głośnych źródeł dźwięku? E, jeśli budujemy e, na działce, na wsi, nie musi być koniecznie na jakimś kompletnym zadupiu, ale no, w takim standardowym miejscu, w którym buduje się dom, to nie występują w jego otoczeniu tak głośne elementy, żeby nam to doskwierało, żebyśmy musieli jakoś szczególnie jeszcze sobie wygłuszać taki dom. Już sam fakt, że ściany będą wypełnione wełną, wystarczy Wam do tego, żeby sobie w takim domu komfortowo i po cichu egzystować. Problematycznym zagadnieniem jest też strop, o którym mówiłem w tym odcinku, jeśli chodzi o, o trzeszczenie. Dlatego też trzeba się do tego przyłożyć, zastosować konkretne rozwiązania technologiczne i będziecie mieli z tym spokój. Tak więc, moi drodzy, to jest prawda, dom szkieletowy ma gorszą akustykę od domu murowanego, ale po pierwsze, wy najprawdopodobniej lepszej nie będziecie potrzebować, ponieważ budujecie dom nie przy jakiejś autostradzie, tylko zapewne na działce na wsi. A po drugie, jeśli e, będziecie się trzymać rygorów technologicznych, to nie będziecie mieć problem z akustyką przy eksploatacji e, pomiędzy pomieszczeniami, że będziecie słyszeć w jednym, co się dzieje w drugim. Tam też przecież można ścianki z karton gipsu zrobić na przykład z podwójnej płyty, w środek dać jeszcze wełnę, więc w tych takich punktach zapalnych e, można przecież doinwestować, zaizolować to odpowiednio i nie będziecie mieć z tym problemu, tylko trzeba się do tego przyłożyć. Koszta, koszta, koszta. Specjalnie umieściłem ten, to zagadnienie na samym końcu, nie dlatego, że jest najmniej istotne, ale niejako nie jest to związane z faktami i mitami. No bo jak Was teraz zapytam, to budowa domu szkieletowego jest tańsza czy droższa od murowanego? No właśnie, połowa powie, że tak, połowa powie, że nie, ponieważ firmom udało się, firmom budującym udało się tak zniwelować różnicę cenową, że ciężko jest to teraz powiedzieć. Ale wynika to z faktu, że tak jak Wam wspominałem w tamtym odcinku porównującym technologię, że przy domu murowanym, mimo że budulec jest droższy, to robocizna jest tańsza, bo firm jest sporo. A jeśli chodzi o dom szkieletowy, to, budul- to budulec jest bardzo tani w porównaniu z, z technologią murowaną, ale z kolei droga jest robocizna.
I te dwie rzeczy powodują, że ceny się wyrównują. Różnica pojawia się w, w sytuacji, w której Wy dom szkieletowy budujecie sobie samodzielnie i nie interesuje Was, jaką marżę sobie narzuca firma. Znaczy, interesuje Was, jeśli chodzi o materiały, a nie jeśli chodzi o samą robociznę. I tutaj, moi drodzy, macie ten ogromny plus, że ja pokazuję Wam, jak taki dom sobie można samodzielnie zbudować. Będą też odcinki, w których zobaczysz, jak obsługiwać programy, jakich zasad się trzymać, dlatego też pamiętaj o tym, żeby subskrybować ten kanał i nie przegapić tego, bo na pewno Ci się to przyda. No i co, spodobały Wam się moje porównania? Wyszło tego naprawdę sporo, mam nadzieję, że poruszyłem już wszystkie te najistotniejsze, najczęściej spotykane banialuki wciskane przez ludzi. Nie wszystko jest banialukami, ale zdecydowana większość, no, no nie ma co ukrywać, tak, no to po prostu są argumenty dosyć śmieszne, zwłaszcza te, <laughs> o których mówiłem w pierwszym odcinku, do którego link macie poniżej. Ja już teraz zapraszam Was na następne odcinki. One wychodzą regularnie, co tydzień w piątek o godzinie osiemnastej. A co będzie w następnym? Co zobaczycie za tydzień? Nie powiem Wam, ponieważ się sami przekonacie. Cześć!